Tracisz. Właśnie teraz, czytając to, tracisz okazję. I co gorsza, tracisz, bo wierzysz, że robisz wszystko dobrze. To jest cena, o której nikt ci nie powiedział. Za bycie zbyt dobrym facetem, zbyt dostępnym, zbyt mocno próbującym zaimponować. W ciągu kilku najbliższych minut pokażę ci dokładnie, jak kobiety wybierają, z kim idą do łóżka i nie, to nie jest to, czego cię uczono. Przygotuj się, bo ta prawda zaboli, zanim cię wyzwoli. Od dziecka słyszałeś tę samą śpiewkę. Bądź miły, bądź dżentelmenem. Pokaż, że jesteś dobrym żywicielem. Szanuj, słuchaj, bądź zawsze dostępny. Rób dla niej wszystko. I wtedy dorosłeś, stałeś się mężczyzną. Postępowałeś zgodnie ze scenariuszem co do joty i odkryłeś, że scenariusz był błędny. Starałeś się, inwestowałeś, byłeś cierpliwy, a na koniec ona wybrała faceta, który ledwo odpowiadał na jej wiadomości. Byłeś uprzejmy, troskliwy, obecny, a ona powiedziała ci to zdanie, które rozkłada od środka. Jesteś wspaniałym facetem, ale widzę cię bardziej jako przyjaciela. To nie miało sensu, ale ma. I ma bardzo dużo sensu, gdy zrozumiesz prawdziwą mechanikę stojącą za atrakcyjnością. Prawda, która cię wyzwoli, jest taka. Kobiety nie wybierają na podstawie tego, kto traktuje je lepiej na powierzchni. Kobiety wybierają na podstawie tego, kto przechodzi przez ich podświadomy filtr. A ten filtr nie szuka pasywnej dobroci. Szuka sygnałów. Sygnałów wartości własnej. Sygnałów pewności siebie. Sygnałów, że jesteś mężczyzną z celem, z granicami, z życiem, które nie kręci się wokół zadowalania nikogo. Kiedy nie demonstrujesz tych sygnałów, nieważne jak bardzo się starasz, po prostu nie przechodzisz. To stary, podświadomy system, brutalny w swojej efektywności. I masz dwie opcje. Zrozumieć, jak działa, albo nadal obrywać po twarzy. Oto formuła, której nikt ci nie wyjaśnił. Im mniej potrzebujesz jej walidacji, tym bardziej ona cię pragnie. Im bardziej stawiasz swoje własne życie na pierwszym miejscu, tym bardziej stajesz się interesujący. To nie jest okrucieństwo. To kalibracja. To zrozumienie, że atrakcyjność nie jest racjonalną negocjacją. To emocjonalna odpowiedź na konkretne sygnały, które emitujesz przez cały czas, świadomie lub nie. Przejdźmy do sygnałów, które musisz opanować. Po pierwsze, sygnalizowanie wartości społecznej. Nie chodzi o posiadanie pieniędzy czy statusu, choć pomagają. Chodzi o pokazanie, że jesteś szanowany w swoim kręgu, że coś się dzieje w twoim życiu. Kiedy opowiadasz historię o projekcie, którym kierowałeś, o tym, jak twój zespół ci ufa, o tym momencie, kiedy podjąłeś trudną decyzję i to zadziałało, sygnalizujesz. To nie jest przechwalanie się. To pokazywanie treści, bez proszenia o pozwolenie na istnienie. Niewidzialny mężczyzna nie pociąga.
Mężczyzna z obecnością, z prawdziwymi historiami, z życiem poza nią, ten przechodzi przez filtr. Po drugie, kalibracja zainteresowania. Czy kiedykolwiek nalegałeś, gdy powinieneś się wycofać? Czy wysłałeś 3 wiadomości, gdy ona odpowiedziała jedną, dwoma słowami? To się nazywa deskalibracja. To ty sygnalizujesz desperację. Kalibracja to dostosowanie twojej inwestycji do jej inwestycji w czasie rzeczywistym. Jeśli ona fizycznie się oddala podczas rozmowy, nie wkraczasz w jej przestrzeń. Robisz krok w tył, oddychasz, ponownie oceniasz. Jeśli ona długo nie odpowiada, ty nie przyspieszasz. Odzwierciedlasz. To nie są gierki, to inteligencja społeczna. To szanowanie sygnałów i nie forsowanie zamkniętych drzwi, ignorując 3 otwarte obok. Po trzecie, ustalanie granic. To jest miejsce, gdzie większość się łamie. Myślisz, że bycie elastycznym przez cały czas czyni cię atrakcyjnym? Błąd. Bycie zbyt elastycznym czyni cię niewidzialnym. Granice to to, co oddziela mężczyznę wartościowego od wycieraczki. Kiedy ona spóźnia się bez uprzedzenia, nie udajesz, że wszystko jest w porządku, tylko po to, żeby nie wywoływać konfliktu. Mówisz, cenię punktualność, ale rozumiem, że zdarzają się nieprzewidziane okoliczności. Następnym razem proszę, daj mi znać. Widzisz, co się stało? Zakomunikowałeś swój standard bez agresji. Zasygnalizowałeś, że masz strukturę, że szanujesz swój własny czas. A kobiety testują to przez cały czas. Chcą wiedzieć, czy jesteś stanowczy, czy ugniesz się przy pierwszym podmuchu wiatru. Po czwarte, demonstrowanie przywództwa, czyli kontrola ramki. Ramka to rzeczywistość, którą narzucasz w interakcji. Kiedy zawsze pytasz, co ona chce robić, dokąd chce iść, oddajesz ramkę. Mówisz, że jej rzeczywistość jest ważniejsza niż twoja. Przywództwo to sugerowanie, decydowanie, prowadzenie z szacunkiem i pewnością siebie. To ty mówisz. Znam niesamowite miejsce. Chodźmy tam, zamiast tkwić w wiecznym, a jeśli chcesz, to może moglibyśmy pójść gdzieś, gdzie ci się podoba. Jedno jest asertywne, drugie jest niepewne. Ona czuje różnicę, nawet jeśli tego nie werbalizuje. Po piąte, postrzegana rzadkość. Czy masz życie? Czy jesteś zawsze dostępny, czekając, aż ona cię zawoła? Mężczyźni z pełnym życiem nie są zawsze online. Mają projekty, hobby, zobowiązania, pasje. Kiedy mimochodem wspominasz, że jutro masz ten trening walki, którego nie opuszczasz, albo że jesteś w trakcie osobistego projektu, który cię pochłania, sygnalizujesz obfitość. Mówisz, że twoje życie nie zaczyna się, gdy ona się pojawia. A to jest magnetyczne. Rzadkość czasu, uwagi jest sygnałem wartości. Mężczyzna, który jest zawsze dostępny, sygnalizuje, że nie ma innych opcji. A opcje tworzą pożądanie. Po szóste, testy reaktywności. Kobiety testują. Zawsze. Prowokują, rzucają ironiczny komentarz, spóźniają się, odwołują w ostatniej chwili tylko po to, żeby zobaczyć, jak zareagujesz. Jeśli wybuchniesz, poniosłeś porażkę.
Jeśli błagasz, poniosłeś porażkę. Jeśli się śmiejesz, zachowujesz spokój, ustalasz granice bez emocjonalizowania, przeszedłeś. Te testy nie są złośliwością. To kalibracja emocjonalna. Ona chce wiedzieć, czy jesteś solidny, czy rozpadniesz się przy pierwszej przeszkodzie. Mężczyzna, który reaguje z równowagą, sygnalizuje stabilność emocjonalną, a stabilność emocjonalna jest nieodparta. Po siódme, czytanie mowy ciała. Czy ignorujesz sygnały? Czy ona utrzymuje długotrwały kontakt wzrokowy, dotyka włosów, kieruje ciało w twoją stronę, śmieje się z twoich żartów, nawet tych kiepskich? Sygnały zainteresowania. Czy krzyżuje ramiona, patrzy w telefon, fizycznie się oddala, odpowiada krótko? Sygnały braku zainteresowania. Musisz nauczyć się czytać mapę, zanim spróbujesz nawigować. Większość mężczyzn marnuje energię, próbując zdobyć kogoś, kto już zdecydował, że nie ma zainteresowania. I całkowicie ignorują tych, którzy wysyłają wyraźne sygnały. Ta ślepota kosztuje drogo. Pozwól, że opowiem ci trzy prawdziwe historie. Po pierwsze, 30-letni programista. Inteligentny, dobrze zatrudniony, o dobrym sercu. Zawsze był ramieniem do wypłakania. Słuchał wszystkich ich problemów, był dostępny o każdej porze, wszystko rozwiązywał. I zawsze, niezmiennie, był umieszczany w friendzone. Nie rozumiał. Aż zrozumiał. Pewnego dnia postanowił się zmienić. Zaczął koncentrować się na własnych projektach. Ograniczył czas spędzany na byciu darmowym terapeutą i zaczął zapraszać kobiety na swoje zajęcia. Na rzeczy, które lubił, pokazując swoje życie, zamiast krążyć wokół ich życia. Zmiana była brutalna. Nagle kobiety, które wcześniej go ignorowały, zaczęły zwracać uwagę. Dlaczego? Bo przestał sygnalizować niedobór i zaczął sygnalizować cel. Jaki był jego koszt? Lata frustracji, nieodwzajemnionych uczuć, wiary, że jest wadliwy. Nie był. Po prostu sygnalizował źle. Po drugie, 27-letni sprzedawca. Sukces zawodowy, dobrze zarabiał, ale na randkach próbował zbytnio zaimponować. Zawsze za wszystko płacił, subtelnie się przechwalał, szukał walidacji w każdym zdaniu. I kobiety znikały po drugiej randce. Kupował uwagę, zamiast autentycznie pociągać. Kiedy nauczył się relaksować, zadawać jej prawdziwe pytania, dzielić się swoimi pasjami bez szukania aprobaty i od czasu do czasu dzielić się rachunkiem. Tylko po to, żeby zobaczyć reakcję. Wszystko się zmieniło. Zaczął przyciągać kobiety, które chciały poznać jego naprawdę, a nie jego kartę kredytową. Jaki był jego koszt? Powierzchowne relacje, poczucie bycia zawsze wykorzystywanym, przekonanie, że kobiety chcą tylko pieniędzy. To nie była prawda. To on sygnalizował, że ma do zaoferowania tylko pieniądze. Po trzecie, 35-letni menedżer. Sukces w karierze, inteligentny, ale społecznie pasywny. Oczekiwał, że kobiety dadzą wszystkie sygnały, wszystko zainicjują, o wszystkim zdecydują. Nie podejmował inicjatywy, bo bał się, że będzie niedogodny.
Rezultat? Samotność. Aż zaczął praktykować bezpośrednie podejście, inicjować eskalację fizyczną i emocjonalną w sposób pełen szacunku, czytać jej sygnały, aby wiedzieć, kiedy iść do przodu, a kiedy się wycofać. Odkrył, że kobiety oczekują, że mężczyzna będzie przewodził, że przejmie inicjatywę. Nie w sposób arogancki, ale z pewnością siebie. Jaki był jego koszt? Lata myślenia, że nie ma szczęścia, że jest niewidzialny, że coś jest z nim nie tak. Nie było. Po prostu musiał przyjąć rolę, której unikał ze strachu. A teraz nadeszła część, która boli najbardziej. Błędy, które popełniasz nieświadomie. Po pierwsze, nadmierna uległość. Na wszystko mówisz tak. Dostosowujesz swój harmonogram, swoje plany, całe swoje życie wokół niej. Konsekwencja? Jesteś postrzegany jako ktoś bez własnego zdania, bez wartości, bez struktury. Stajesz się przyjacielem, użytecznym, nigdy pożądanym. Po drugie, przedwczesne, nadmierne inwestowanie. Ledwo ją znasz, a już poświęcasz zbyt dużo czasu, energii i pieniędzy. To nie sygnalizuje prawdziwego zainteresowania. Sygnalizuje desperację. Sygnalizuje, że nie masz innych opcji i to zabija atrakcyjność, zanim się narodzi. Po trzecie, ignorowanie sygnałów braku zainteresowania. Odpowiedziała ci okej, fajnie, 3 razy z rzędu. Odwołała 2 razy bez przełożenia. Bracie, ona nie jest zainteresowana. Ale ty nalegasz, wysyłasz więcej wiadomości, próbujesz jeszcze raz. To nie jest wytrwałość, to emocjonalna głuchota i tylko bardziej ją odpycha. Po czwarte, poszukiwanie zewnętrznej walidacji. Ciągle pytasz, czy dobrze wyglądasz, czy jej się podobało, czy dobrze zrobiłeś. To przekazuje chroniczną niepewność, a niepewność jest odpychająca. Ona chce partnera, nie emocjonalnego dziecka. Po piąte, brak osobistych granic. Nie bronisz swoich własnych granic. Ona cię nie szanuje, żartuje z twojej pracy, zawsze się spóźnia, a ty nigdy nic nie mówisz z obawy, że ją stracisz. Ale oto brutalna prawda. Kiedy nie masz granic, zapraszasz do braku szacunku, a brak szacunku zabija atrakcyjność. Tracisz ramkę, tracisz dynamikę, stajesz się wycieraczką, a nikt nie pragnie wycieraczki. Więc jaki jest protokół? Jak wydostać się z tej pułapki? Pierwszy krok. Pielęgnuj swój cel. Przestań kręcić swoje życie wokół znalezienia kobiety. Inwestuj w swoje cele, swoje pasje, swoją karierę, swoje hobby. Stań się interesujący, bo jesteś interesujący, a nie dlatego, że próbujesz zaimponować. Autentyczna atrakcyjność emanuje z pełnego życia. Niedobór emanuje z egzystencjalnej pustki. Wybierz. Drugi krok. Rozwijaj kalibrację społeczną. Naucz się czytać otoczenie. Obserwuj mowę ciała, ton głosu, wzorce odpowiedzi. Dostosuj swoje podejście w czasie rzeczywistym. Jeśli jest zaangażowana, idź do przodu.
Jeśli jest zdystansowana, wycofaj się. To nie jest manipulacja, to inteligencja społeczna, to skuteczna komunikacja. To szanowanie jej rytmu, jednocześnie utrzymując swój własny. Trzeci krok. Ustal jasne granice od samego początku. Komunikuj swoje wartości, swoje standardy, swoje niepodlegające negocjacjom zasady. Rób to spokojnie, bez agresji, ale stanowczo. Lubisz punktualność? Powiedz to. Nie akceptujesz braku szacunku? Pokaż to. Oczekujesz wzajemności? Wymagaj. Granice nie odpychają właściwych kobiet, odpychają niewłaściwe. I to jest dokładnie to, czego chcesz. Czwarty krok. Demonstruj wartość pośrednio. Opowiadaj historie, które pokazują twoje cechy. Odporność, humor, inteligencja, przywództwo. Nie mów, że jesteś pewny siebie. Działaj z pewnością siebie. Nie mów, że jesteś interesujący. Bądź interesujący. Pokaż to poprzez działania, historie, decyzje. To tworzy organiczną, a nie performatywną atrakcyjność. Piąty krok. Zainicjuj eskalację. Przejmij inicjatywę. Zaproś na następne spotkanie. Zaproponuj miejsce. Chwyć ją za rękę, gdy nadejdzie odpowiedni moment. Zbliż się fizycznie, gdy ona zasygnalizuje otwartość. Przewodź z wrażliwością, nie z narzucaniem. Zawsze szanuj jej granice, ale nie czekaj, aż ona o wszystkim zdecyduje. Kobiety chcą czuć, że masz kierunek, że wiesz, czego chcesz. Pasywność to nie szacunek. To przebrany strach. Teraz część, którą musisz usłyszeć, zegar tyka. Każdy dzień, który spędzasz, sygnalizując źle, to dzień, w którym potwierdzasz stary wzorzec. Jutro obudzisz się i albo nadal będziesz facetem, który za bardzo się stara i za mało osiąga, albo będziesz facetem, który rozumie grę i gra z maestrią. Nie ma półśrodków, nie ma stania w miejscu. Albo ewoluujesz, albo powtarzasz. A powtarzanie tego cyklu frustracji, friendzone, braku szacunku, samotności przebranej za szlachetny wysiłek, będzie cię kosztować więcej, niż sobie wyobrażasz. Będzie cię kosztować twoją pewność siebie. Będzie cię kosztować lata życia. Będzie cię kosztować wiarę, że zasługujesz na to, by być pożądanym. Więc oto twój binarny wybór. Możesz zamknąć ten film, udawać, że nic z tego cię nie dotyczy, wrócić na autopilota i nadal robić te same rzeczy, oczekując innych rezultatów. Albo możesz zaakceptować, że działa tu wyraźna dynamika, mechanika atrakcyjności, która działa niezależnie od twojej opinii na jej temat i możesz nauczyć się z nią współpracować, zamiast przeciwko niej. Możesz stać się mężczyzną, który przechodzi przez podświadomy filtr, nie dlatego, że oszukał system, ale dlatego, że rozwinął cechy, których system szuka. Prawdziwa pewność siebie, jasny cel, stanowcze granice, Zademonstrowana wartość. Szanujące przywództwo. To nie jest skrót, to droga. A droga zaczyna się od decyzji. Decyzji o zaprzestaniu poświęcania się w nadziei, że ktoś w końcu zauważy twój wysiłek. Decyzji o zbudowaniu życia tak solidnego, że atrakcyjność staje się konsekwencją, a nie celem. Decyzji o byciu kompletnym mężczyzną, który zaprasza, a nie błaga. Teraz powiedz mi w komentarzach, którą z tych dynamik już zauważyłeś w swoich interakcjach? Którą z tych taktyk wypróbujesz najpierw, aby zmienić swoją grę? A jeśli chcesz pójść głębiej, pobierz nasz darmowy przewodnik po 3 filarach autentycznej atrakcyjności, dostępny pod linkiem w opisie. Tam znajdziesz kompletną mapę, jak wydostać się z friendzone i wejść na radar tych, którzy naprawdę się liczą. Nie odkładaj na jutro tego, co już kosztowało zbyt wiele. Odzyskaj swoją wartość. Odzyskaj swoją pewność siebie. Odzyskaj swoją siłę wyboru.